No Panie Anioł, zdobyliśmy choinkę, to jest twój czas.
Nareszcie, moi drodzy, doczekaliście się, bo to jest ten dzień, w którym ozdabiamy choinkę panem Namjoonem. Dobrze, moi drodzy, to najpierw my potrzebujemy kółka z papieru i możecie takie kółko wykonać za pomocą kubka szklanki. I my to kółko chcemy przeciąć na pół przy pomocy tak zwanych nożyczek. Innych rzeczy nie używajcie, to niebezpieczne. I pierwszą połowę chcemy tutaj posmarować klejem i tak to, słuchajcie, zawinąć, taki tak zwany rożek. I ten rożek wy chcecie troszkę tutaj sobie, o tak, nie wiem jak to się nazywa, o tak. Natomiast drugą połówkę my zaginamy na pół i to będą nasze skrzydełka. Wy sobie możecie odrysować kształt albo go po prostu wyciąć. Wiecie, każde skrzydło mogą być inne. Teraz te skrzydła smarujemy klejem i przyczepiamy je o tutaj. Na zawieszkę to wy chcecie przeciągnąć sobie tutaj nitkę. Jak się boicie to robić, to poproście jakąś osobę kompetentną, nie mówię dorosłą, bo panu demonowi bym tego nie dał robić. Jakimś cudem możecie zawiązać supełek. Mi się palce kleją, ale jakoś sobie damy radę. No i najważniejsza część tego całego procesu, pan Namjoon. I proszę, jakie to jest piękne, a zrobiliśmy więcej. Zacznijmy od trzech najważniejszych osób, pan Namjoon, Daddy pan Namjoon i pan Namjoon wsparcia duchowego. Cała rodzina pana Namjoona i kolejny pan Namjoon. mister Worldwide, ale tutaj musieliśmy z panem Demonem pójść na kompromis.
Ten Wang zwiastun dobrej zabawy i nowego roku. No i jeszcze J Y P, bo chcę mieć taką pewność siebie w tym, co robię, jak ten człowiek, on się nigdy nie poddaje. Panie Anioł, ale wiesz, w Polsce jesteśmy, co z papieżem?
No panie Demon, papież na samej górze.
Co, panie Anioł, jak tam strona internetowa?
Znaczy ciężko, ale do przodu, niedługo już powinienem w sumie kończyć.
To wiesz już może, co ja mam ci narysować?
Wiesz co, panie Demon, bo tu jest taka sekcja na postaci i ja myślę, że pana montażystę z koszem na grzyby mi możesz narysować.
Tylko czekaj, bo ja go raz w życiu widziałam, to sobie muszę przypomnieć.
Co ty gadasz, panie Demon? Przecież dobrze ci idzie. Patrz, ile masz już pana montażysty.
No, w końcu lata praktyki. Ty to w sumie co jeszcze będzie na tej stronie?
Znaczy, blog artystyczny, gdzie w końcu wznowimy anatomię i będzie tam dużo pomocnego kontentu artystycznego.
O, trochę tęsknię za anatomią.
A kiedy ostatnio coś rysowałeś, panie Demon?
Oj, dawno. No dlatego muszę do tego wrócić. Ty, ale coś trzeba będzie nagrać nowy filmik, nie?
O tak, taki porządny, długi, edukacyjny, który wrzucimy na pana YouTube'a jako kontent pomocniczy.
Jak my w ogóle planujemy robić tę anatomię?
No co tydzień, może co dwa. Zobaczymy, jak się będziemy wyrabiać, bo pani Lemur mówiła coś o sklepie.
Dobra, to tu masz pana montażystę w ten sposób, żeby nie psuć jakości.
No piękny jest, brawo, panie Demon, dobra robota.
Panie Anioł, w ogóle kto ci nauczył robić strony internetowe? Ten internet.
Znaczy moja dziewczyna.
A, tak, twoja. Twoja co? Znaczy, przepraszam, najmłodszy. Twoje co? Od kiedy? Dlaczego? Po co?
Była dziewczyna, panie demon, jakby była obecna, to bym tu z tobą przecież nie siedział.
No ty weź mnie tak nie strasz, bo ja prawie zawału tutaj dostałem. W sumie to czemu była?
Znaczy, no na początku wszystko było okej, tylko potem strasznie zaczęła być zazdrosna o panią wróżkę. No a wiesz, co się potem stało? Polowanie na czarownicę, zamknęli wszystkie portale, już się nie wiedziałem z panią wróżką. No i znowu było okej. No a potem nie było okej, bo ona powiedziała w pewnym momencie albo ja, albo pan Namjoon. No to odpowiedź przecież była oczywista.
To jest niesamowite, jak bardzo niektórzy nie rozumieją swojego miejsca.
No i dlatego, panie demon, ty jesteś moją trzecią ulubioną osobą.
Aż trzecią? A nie myślałem, że kiedykolwiek dojdę aż tak wysoko. Nie wytrzymam, Lemur, jak się robi... A co wy robicie? No na drutach. Jakie na drutach, jak ja serialik widzę w tle i czemu nikt mnie nie zaprosił, tylko jakąś pralkę muszę obsługiwać?
Panie demon, my Shameless oglądamy, to jest serial dla dorosłych.
Czy ja nie jestem przypadkiem starszy od ciebie?
Mentalnie.
A nie, tak to nie. Ale Lemur, co ty tu za herezję uskuteczniasz? No bo rękawiczki się robi tak na czterech drutach, żebyś potem nie musiał tego zszywać. Na jakich drutach, jak ja tutaj szydełka widzę? No bo tak jest wygodniej. A tak łączyć druty i szydełka? Przecież bif między tymi dwoma frakcjami jest od zarania dziejów. Ups.
No wiesz, panie demon, jak jeszcze z panią wróżką rozmawiałem, to jej zawsze było smutno, że nie może się nauczyć robić na drutach. No bo wróżki i nimfy się nie lubią, więc nie wypada i nie można. Do czego ja ci to mogę porównać? No to tak jak Polacy nie lubią Polaków.
No ale dlaczego? No głównie dla zasady. No nie wiem, polityka tego naszego wymiaru to od zawsze był jakiś dramat. Można mieć tylko jedno hobby, najlepiej w ogóle ze sobą nie rozmawiajcie. No aż w końcu wszystkich zamknęli.
Jak jeszcze były wiedźmy, to było super. Chociaż wszyscy byli o nie zazdrośni, bo one się mogły wszystkiego nauczyć. No ale nas przy okazji też mogły tego nauczyć.
No i zamiast pozwolić się wszystkim uczyć normalnie, czego by tam chcieli, to nie. Wygnajmy wiedźmy, zabierzmy im maski, jeszcze w ogóle rozgadajmy, że to ich wina, bo musimy na kogoś mieć co zrzucić. Tak to się mówi? Nieważne. W sumie nie wiem. Nie wiem, co się działo na tym ostatnim polowaniu na czarownicy. Chyba nikt normalnie tego nie wie.
Może to nawet lepiej.
Czy ja wiem? No w sumie to ja zawsze chciałem poznać taką prawdziwą wiedźmę, czy tam wiedźmą osobę, nie wiem, jak to się odmienia. No tylko, że one są podobno tak absolutnie straszne i jeszcze jedzą dzieci. Znaczy to to tam pół biedy. Tylko, że no wiecie, praktykowanie tego rodzaju magii jest no mocno nielegalne. Tak bardziej niż przewożenie meksykańskiej mąki przez granicę.
Z tymi dziećmi to przesada.
A skąd ty to niby wiesz?
Panie demon, po czym można poznać taką wiedźmą osobę? No po tej takiej śmiesznej masce z uszami, nie? O, kur... kuria, tak, to chyba coś z kościołem związane, nie? Wiecie co, yy, zmieńmy te paszporty, ja idę zrobić to pranie. Ale mówię, ja się poddaję z tą pralką, a, a co ty, a co ty tam dłubiesz? Muszę coś naprasować na rękawiczki. To tak się da? Rękawiczki, kapcie, co ja muszę sobie zrobić nowe. Spakowaliście się? A gdzie? Wycieczka? Jedziemy do Zakopanego na Jasona Derulo? Nie, no to już się odbyło. Przecież dalej w sumie nie wierzę, że faktycznie udało im się coś takiego osiągnąć. O nie. To do rodziny na święta? No tam nas nikt nie będzie szukał. A czemu miałby? No nie tylko ja mam sekrety, panie demon. Nie, nie mam pojęcia, o czym ty mówisz. Nie szkodzi. Zresztą z tą maską i tak nam nic nie grozi. W sumie opowiesz mi o wiedźmach? A co byś chciał wiedzieć? Wszystko! Od początku. Co tam się w ogóle stało? Ojej. Znaczy, no jak sam wiesz, ten nasz wymiar jest dość duży. No i taką jego główną częścią jest ten cały magiczny las i po tym lesie były porozrzucane obiekty. Znaczy, no miejsca, z których mogłeś się dostać na przykład do takiego piekła, nieba, miejsca, gdzie mieszkały wróżki lub miasta elfów. I takim głównym zadaniem wiedźm było podróżowanie po tym całym świecie i zbieranie informacji. No jak jeszcze nie zniszczyli miasta wiedźm, to tam była taka ogromna biblioteka i wszystko zaczęło się od tego, kiedy postanowili ją spalić. Ty... Bez urazy, ale to jest lepsze niż ten cały shit na Netflixie, więc skoczę tylko po kawę, a ty mów dalej. Mhm. Wiesz co, pierwsze polowanie na czarownicę skończyło się tak, że wiedźmy dostały zakaz gromadzenia informacji. Tak po prostu. Wydaje mi się, że to miało związek z tym, co stało się w mieście wampirów, ale nie wiem, bo nikt już stamtąd nie wrócił. Chyba nikt nie wie, co się dokładnie tam stało. No a to był dopiero początek. No już pomijając całą resztę i fakt, że to nowa <laughs> rada pokojowa zaczęła niszczyć miejsca, w których były portale, to oni chcieli to wszystko zrzucić na wiedźmy. No wtedy mieliby idealny pretekst, żeby się ich pozbyć, no bo <laughs> kto by protestował. Nie wiedzieli tylko, że wiedźmy już od dawna miały tego wszystkiego dość i planowały się przenieść do świata ludzi, no, który jest w innym wymiarze i dość ciężko byłoby się tu dostać. Nikt nigdy nie znalazł portalu do innego wymiaru, mogliśmy tylko odbierać stąd informacje. I wtedy coś się stało. Coś, co pozwoliło wiedźmom nie tylko przenieść się do świata ludzi, ale też zachować resztki mocy. Więc jeśli ktoś chciałby je ścigać, to no, są tu bezpieczne, wiesz, w teorii. No i słuchaj, jest git, no tylko jeszcze trzeba tutaj zszyć, dokończyć drugą i myślę, że mama będzie zadowolona. Znaczy musi. Ale to już? A, ale co z tobą? Jak ci się w ogóle no, udało nas przyzwać w takim razie? Ja mam teraz jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi. Słuchaj, panie demon, za każdym razem jak oglądam odcinek One Piece, to kończy się w najlepszym momencie i it is what it is. No dobra. Ale jeszcze do tego wrócimy. A pakować się teraz iść muszę. A weźmiesz mnie, przeteleportujesz do tego drugiego pokoju? Bo, bo, bo to fajne było. Nie, nadużywanie mocy jest bardzo nieodpowiedzialne, także prawo. Prawo jest... O tam. Oj, bomba! Ej, a wiedźma przypadkiem nie powinna mieć chowańca, wiesz, takiego czarnego kota? To znaczy, wiesz, no powinna, no ten jest dość specyficzny. Trochę niepodobny do kota, ale no nadrabia entuzjazmem.